Cześć dziewczyny. Dzisiaj e, na prośbę jednej z moich mm, widzek e, nagrywam dla Was e, pielęgnację włosów. I jeżeli mnie oglądasz, to pozdrawiam. I, i może już zacznijmy, bo trochę tego jest. Więc tak, em, może w ogóle czym czeszę włosy? Włosy czeszę taką szczotką okrągłą. E, grzebienia już nie używam. I, I muszę powiedzieć, że bardzo fajnie się sprawdza i też jak czeszę, to po prostu włosy później nabierają takiej fajnej lekkości i, i naprawdę bardzo fajna szczotka. Em, teraz kolejną rzeczą będzie szampon. Szampon obecny, który używam, jest to szampon z Ziai. I on jest y, do włosów przetłuszczających się, jak widzicie, i on jest lawendowy. Muszę wam powiedzieć, że on pachnie, no pięknie, taką lawendą i nie mogę wam zbyt wiele o nim powiedzieć, ponieważ używałam go dopiero wczoraj pierwszy raz. I, i co? Ale ogólnie e, moje pierwsze wrażenia, pięknie, pięknie pachnie, e, fajnie się pieni. Um, I wiecie co, w ogóle właśnie, muszę się was zapytać, czy jeżeli myjecie włosy, to jak już wiecie, spłuczecie i już byście chciały wyjść e, spod prysznica, czy tam, spod, e, czy tam z wanny, czy macie takie strasznie szorstkie włosy? Bo ja wam powiem, że ja kiedyś takiego problemu nie miałam, ale nie wiem, od jakiegoś szamponu jakiegoś użyłam i od tej pory po prostu za każdym razem jak, jak spuku, spłuczę już włosy, moje włosy, jak... Mm, <laughs> nie, nie mogę się wysłowić. Jak spłuczę włosy, to one są takie szorstkie i po tym szamponie to jest po prostu już masakra. Może dlatego też, że on nie ma odżywki, ale no używa... Nie, nie używałam. Nie, używałam. Używałam. No, ale to zaraz. Dobra. E, następną rzeczą, którą używam, to teraz może przejdziemy do masek. E, mam e, dwie maski i jedną odżywkę. Może zacznijmy od tej odżywki. Jest to y, apteczna odżywka z Dory. Nie wiem, czy widzicie. I to jest z... To jest z witaminą E i z glinką. I ona jest na skórę głowy. I mm, ona jest na skórę głowy. I ona jest do włosów też przetłuszczających się. Niestety ja używałam ją regularnie i żadnych efektów zaskakujących nie widziałam. Kolejną rzeczą jest ta maska, której wam nie polecam, którą ja osobiście nie polecam, z Biowaxu. Um, coś mi aparat e, wariuje. E, jest to do włosów zniszczonych i suchych.
I teraz e, ja wam powiem, że ogólnie ja przez nią dostałam łupież, tak? Ale ym, ostatnio, ale ogólnie efekt, jaki ona daje, bardzo mi się podoba. Bo są takie, znaczy ja wam powiem, że ja używam ją na noc i wtedy właśnie jak zużywam takie maski na noc, to stosuję taki czepek, jak widzicie. I, yy, i na to taki, wiecie, żeby zawinąć tak włosy. I, i to tak y, chodzę y, spać. I rano po prostu zmywam. Więc y, ta maska ogólnie sprawia się fajnie, tylko że no y, wywołała u mnie łupież. I ona jest chyba około dwudziestu złotych, tak? Kolejną maską, którą, z której już jestem bardzo, bardzo zadowolona, jest to maska mm, crema al latte. Nie wiem, jak to się wyczyta. Jest to maska mm, z, mle- z kokosem, chyba ona jest kokosowo-mleczna. I ona ma tutaj y, tysiąc mililitrów. I ja ją kupowałam za około ym, dwadzieścia złotych, ale wczoraj patrzyłam na Allegro i one są już po dziesięć jedenaście złotych. I teraz ona pachnie, no... No pachnie pięknie. Ja już ją, nie wiem, czy zobaczycie, ile ją zużyłam. To jest moje już drugie opakowanie. No, jest oczywiście bardzo wydajna. I, i ona też jest do włosów przetłuszczających się i naprawdę włosy po niej są takie mięciutkie. No właśnie dzisiaj używałam, znaczy wczoraj używałam. Naprawdę bardzo fajnie. Pachną pięknie. I, i naprawdę bardzo fajna maska i polecam. Yy, nie jest droga, więc możecie wiedzieć. Wiecie, wie, wiecie. <laughs> yy, wiecie, ta, ta ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów i kosztuje yy, około dwadzieścia złotych, a ta ma, to jest chyba kilogram, tak? I kosztuje jedenaście dwanaście złotych. I teraz tak, yy, teraz przedmioty, aha. No i oczywiście yy, szampon, który pomógł mi uporać się z łupieżem, jest oczywiście Nizoral. Yy, bardzo dobry szampon i jeżeli macie też takie problemy, to polecam. Ponieważ wcześniej miałam Joannę Rzepę i ona też była do włosów przetłuszczających się, wypadających i z łupieżem i ona mi nic nie pomogła. To był szampon. E, tak, i teraz może e, mgiełka. Jest to mgiełka wzmacniająca z Radikala i ja wcześniej pokazywałam wam szampon, też używałam i one mi nic nie pomogły. Miały, y, y, miały sprawić, że moje włosy będą silniejsze, nie będą tak wypadały. Niestety nic kompletnie. Ale używam, żeby zużyć. I kolejną teraz rzeczą jest, ym, jest to serum na końcówki, na suche i zniszczone końcówki do każdego rodzaju włosów. I muszę wam powiedzieć, że ja zauważyłam, że mam mniej, ym, mniej rozdwajających się końcówek.
I naprawdę, widzicie, zużyłam tyle, używam ją od miesiąca, mniej więcej. I jestem naprawdę zadowolona. Na pewno kupię jeszcze raz, jak mi się skończy. I teraz kolejna rzecz, którą po prostu ubóstwiam. Ogólnie tak, ja włosów y, nie suszę, chyba że no już muszę, tak? Mm, albo że, nie wiem, idę na jakąś imprezę i chcę, żeby włosy były takie, wiecie, świeże i w ogóle. To wtedy myję. Ale jak myję, jak... Wtedy suszę. Ale jak suszę, to używam e, z L'Oreala Thermo Repair. I to jest... Um, termoaktywna pielęgnacja pomaga odbudować i chronić włókno włosa oraz ułatwia suszenie włosów. I to jest właśnie y, taki, jak widzicie, to już mi się skończyło, ale wczoraj zamówiłam plus jeszcze coś z L'Oreala, ale to wam pokażę, jak przyjdzie. To jest tak jakby taki cement, wiecie, jak z Kerastase. I też pięknie pachnie. Mm, I co? I naprawdę bardzo fajny produkt. E, chroni włosy, pięknie pachnie, są po niej, włosy po niej są takie leciutkie i po prostu no jak puszek. Więc naprawdę super, polecam. I on, aha, on kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Ym, I teraz takie może już, aha, jeszcze używam e, czasami jedwabiu z Biosilka, ale jakoś to na mnie nie działa, w ogóle nie wiem, że mało rzeczy na mnie działa, nie wiem czemu. E, no, więc e, tak, e, ma, używam też czasami suchego szamponu i jest to Beauty Formulas. Um, e, drugi raz go nie kupię, będę szukać dalej. I, i to, co wam pokazywałam w haulu, e, puder z got to be, e, dodający objętości, bardzo fajny produkt, dodaje objętości, skleja włosy. No. <laughs> I ostatnią rzeczą, którą używam, jest lakier ym, Taft Power and Fullness Hairspray. Um, to jest ten naj-, najnowszy. E, piątka oczywiście i e, fajnie, ym, fajnie trzyma fryzurę, nie skleja. E, łatwo się go rozczesuje i, i objętości jakoś nie zauważyłam, żeby jakiejś e, wielkiej dawał. No ale w sumie to lakier, tak. E, tak, moi drodzy, więc w sumie co mogę wam polecić na pewno z tych rzeczy, to to. Naprawdę super produkt. E, So, So Tell Me Daisy też polecała. Więc naprawdę no rewelacja. E, kolejną rzeczą e, to rozdwajaące się końcówki i Nizora, Nizoral, jeżeli macie problem z wypadaniem włosów. I to, y, aby, żeby chronić, ym, żeby chronić nasze włosy przed suszarką. Ja ogólnie, właśnie, ja wiecie co, ja kiedyś susza, suszyłam cały czas włosy, ale kiedy poszłam do apteki, e, na badanie włosów. Pani powiedziała, że mam strasznie zniszczone, w ogóle zobaczyłam na komputerze, jak moje włosy wyglądają i powiedziałam, o nie, koniec, koniec, koniec. Więc od tej pory włosów nie suszę. I, i chyba, że no wiecie, no jak muszę, to suszę, tak. No więc ym, to chyba by było na tyle. Jeżeli coś Wam pomogło, jeżeli moje słowa albo moje produkty któreś Wam pomogły, to ym, kciuki w górę. I, ym, i to chyba by było na tyle, tak? I do zobaczenia w następnym filmiku.